Poprzednim odcinku. Jak zimno. O mój Boże. Może tutaj to jest bardzo ładne pole. Może tutaj zamieszkamy, co? W nocy. Mam pomysł. Wstawaj. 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 Pora wstawać. Która jest godzina? Mm. Która jest? Jest czwarta rano. Co? Po co mi tak wcześnie obudziłeś? Tak smacznie sobie spałam. Wszyscy inni śpią. Wiesz co? Mam takie pytanie. Hm? Ale jakie, mamo? Żebym nie mogła zostać królową, a ty moją zwyczajną córeczką. Ale skąd ci przyszedł do głowy taki pomysł? Bo ja nie chcę być zwykłą matką. Powinnam to ja być królową, a ty powinnaś być zwykłą córką. Nie, nigdy tego nie zrobisz. Ale zrobię. Powiedz straży. Głośno. Straże! Co, co, co? Wasza królowa. Co się stało? Wasza wysokość. Teraz to ja jestem królową. Zamknijcie ją. Ale jak to? Bo ja tak chcę. Ona każe, żebyście ją zamknęli. Żeby sobie pomyślała. Ale nie. Dobra, jak tak królowa chce. Nasza. To zamkniemy ją. Ale nie, to jest pomyłka. Nie. <laughs> Teraz ja jestem prawdziwą królową. <laughs> Idę spać na tym łóżku, a ona niech sobie siedzi.
Mm, jak wygodnie. Nie! Co to było? Co to było? To był wrzask królowej. Ciekawe, co się stało. No właśnie. No nie wiadomo. Sprawdźmy to. No dobra. Idę za tobą. Tak będzie na wszelki wypadek. Okej. Co się stało? Dlaczego tutaj nie ma królowej, tylko jest jej matka? Nie wiem tego. Naprawdę nie wiem. Ach. Budzi się. Zmywamy! Dziewiąta rano. Ach, idę im powiedzieć miłą niespodziankę. Ha, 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 ha. Wstańcie, kochani. Wstawajcie. Pora wstawać. Już dziewiąta. Hmm. Kto nas budzi? A. Matka naszej królowej? Ale co ty robisz na jej tronie? Jak w ogóle to... Gdzie ona jest? Lepiej wszyscy się obudźcie, to wam, to wam powiem. Słuchajcie, powiem wam taką rzecz, dlaczego nie ma królowej. Bo to teraz ja jestem królową. <gasps> Ale, ale jak to? Przecież co się z nią stało? Zamknęłam ją w lochach. Nie wiem, jakim cudem oni się nabrali, ale jakoś się nabrali. I bardzo fajnie. Teraz to wy nie musicie słuchać. Słuchać. Co proszę? Cicho. Cicho, bo zaraz ci walnę tym kopytem. No, no i teraz macie mnie słuchać. <laughs> Haha. Oto mówię rozkazy. Ty umyj gary. Ty uprasuj ciuchy. Ty kup coś do żarcia. Ty podawaj mi przekąski. To wszystko. Więc ruszajcie, ruszajcie. Szybko. Nie zwlekać się. Ale ty tak nie możesz. Nasza była królowa tak nie robiła. To obchodzi. Już nowej, już starej królowej nie ma. Jest nowa. To niesprawiedliwe i niekonsekwentne. <laughs> Zrobię wszystko, żeby im było najgorzej, żeby była naj, najgorszą królową. <laughs> Bo tego chcę. Muszę iść do mojego. Ciii. Nie mówcie mu. Chłopaka. Co chciałaś? Chodźmy się wyprowadzić. Po co? No, nie mogę już dłużej znieść tej naszej królowej nowej. Wolałam tą naszą starą. Cóż, to idziemy. Chodź.